Z nią to tak kurwa nie wyrobię, ty. To nie jest baba do życia. Ja tylko pierdolę.
Ze mną to jest baba do przeżycia, nie do życia.
Słucham?
Przeżycia, nie życia. Nie czaisz dalej?
Nie.
A <laughs> mam ci przyjebać?
Po co?
Żeby tarło.
Nie, to jest zajebista blondyna. Powiem wam tak. Może was większość wkurwiać, wszystko. To jest moja zajebista kumpela, zajebiste...
Relacje.
No, mamy ze sobą. Tylko brak seksu. <laughs>
<laughs> No niestety, no. Życie. <laughs>
Nie ten chuj. <laughs>
O tak.
Dobra, idę jarać. Ela, ten, Ela, mogę?
A idź.
Bo mi szczać co?
<laughs> Mam podtrzymać.
Nie.
<laughs>
Znaczy, że spróbuję. Także na koniec tak odjebiemy.
No. Taka niespodzianka. Miało mnie nie być, jestem może trochę w ukryciu, ale będzie wesoło, o tak. Nie, Adaś? Dobry humorek.
No, dać. No, dać.
<laughs> No. Czubie ty. No, dobry humorek. Zawsze, zawsze sprzyja, tak?
No Ela, jo, no to wypierdoli wszystkich. Nieważne kto do niej podchodzi, ona wyjaśni wszystkich.
Taki charakterek, no niestety. No. Życie.
Ją też wkurwia, że dużo pije. No ale ja jej powiedziałem, ja piję sam dla siebie, tak? Mam swoje życie, ja w nią nie wnikam i w swoje. Fajna blondyna, nie? O.
Nie, właśnie
Mm. <laughs>
nie wiem, sprawdzam, na ile mnie widać i tak.
O nie, za daleko się posunęłam. <laughs> O, kratkę.
Ta, to jest siostra Iwony, ale jest i my się kolegujemy. Nic, uwierzcie mi, my nic wspólnego nie mamy. Ona ma swoje życie.
Żadnych seksów, żadnej miłości. Adam ma swoje miłości.
A może? <laughs>
Adam, czubie. Przecież ja bym ci nie dała, głupku. <laughs> No, więc żadnych miłości, żadnych takich bliskich relacji. Adam ma swoją Madzię, ja mam swego pana, fajnego pana.
My se folgujemy. Najebiemy się, a później na drugi dzień płaczemy.
My sobie wygadamy wszystko z Adamem, co nas boli w naszych związkach.
<laughs>
On mi powie, co on myśli jako facet, ja jako dziewczyna.
Ty, ja pierdolę, nie będę siedział w tym białym.
<laughs> No i takie no są skutki.
Wyjebane to no. Sam se kurwa tym nakładaj.
I mówi, Elka, weź się ogarnij, kurwa, kobieto. Zawsze to słyszę od Adama. Elka, ogarnij się, kobieto, kurwa. No, ale jest fajnie. O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co? Czego? Lecisz. Ty, jak będziesz wychodziła na parkę, to tam mikrofon jest taki, nie?
A, nie, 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 bo za blisko mikrofonu usiadłam i...
I co zgubiłeś?
Nic. W sumie nic.
Ty, a ty fajna babka jesteś, nie? Ty, żebyś nie Iwona, siostra byłaś, to powiem ci, kurwa.
Adaś, już nie pierwszy raz to słyszałam, wiesz?
<laughs> Pierdolnąłbym cię.
I w dupie to mam te wasze fajna babka.
<laughs>
Liczy się fakt, nie słowa.
Pamiętaj, po koleżeńsku wszystko można robić. <laughs>
Aha, już.
Nie, dobra, kawa, herbata, co chcesz?
Mam piwko.
Co?
Mam piwko.
Ty, czekaj, mamy, nie? Wzięliśmy? Weź mnie nie wkurwiej. A nie mamy! O kochana, kocham cię. <laughs> Boże, myślałem, że ty w chuja mnie zrobiłaś, ty. I mi się śniło coś. Elka. Ej.
Co?
Wszystko okej?
No, oczywiście.
Na pewno?
Mhm.
Żebyś jutro lekcji w domu nie miała. Wypadek. Już? Tak? Słyszysz?
Tak, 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 tak.
Dobra, zakurwiłem te.
Adaś, poczekaj. Nie psuj mojej myśli. Więc. Wszystkim, co zepsuć dla Adama życie.
Weź na BS, weź na BS.
Adaś, nie umiem.
Weź na BS-a.
Nie umiem.
Weź, bo najebany jestem, a odjebałem taką numer.
Wchodzisz czy wychodzisz?
Czekaj, weź tą myszkę. Możesz.
Czy wychodzisz?
Czekaj, bo kurwa. Nie to zrobię. Już nie piję. To jest paczka.
<coughs> Chyba twoje, nie moje.
Hmm?
Chyba twoje, nie moje.
<laughs> Pojebane. Dobra, czekaj. Wszystko niby okej. Weź tą myszkę tam, gdzie ta myszka moja. Ja pierdolę, najebany jestem to. Już to pisze.
O, nie piszczę.
Tu wkurwisz. Czytaj tu, a nie tam.
Weź to odśwież.
Czekaj chwilę. Daj mi go tu.
Odśwież to, żebym widziała, co oni piszą w tym młotku. <laughs>
Czekaj, bo ja najebany jestem, kurwa, nie wiem, co się dzieje, ty.
Też.
Czekaj chwilę. Dobra. To. Dobra, już lepiej.
No, ale ciasto naprawdę dobre.
Kanapkę. Kanapkę.
Coś piszą? Bo ja nie widzę stąd. Coś ciekawe. Zrobię telefon.
Natalka City. 10 złotych. Siemanko Adam, Ela, pozdrowionka dla was. Poproszę o nutkę mordeczko HVME, GOOSEBUMPS Official Video.
Ja bym włączył. <laughs>
I wiadomo, olewajcie hejt.
Czekaj, wiem, czekaj, muszę to włączyć, bo ja jestem najebany. Ona to mnie jeszcze kuma. Może ze mną. Co mam włączyć?
Ja się nagrywam. Nagrywam.
No weź, kurwa. Dobra. Co mam włączyć?
Nagrywa się?
Mhm.
Tak.
Mhm. No nagrywa się. No, kurwa.
Idziemy spać. <laughs> Ja pierdolę, co możemy? Idziemy spać.
Czekaj, nie, muszę to ogarnąć.
<laughs>
Bez...
A włącz mi live'a, żeby mnie było widać.
Przecież się kurwa cały czas widać. Ci pojebana. <laughs> Czekaj, stój. Muszę to ogarnąć, kurwa, ja najebany jestem. Czemu to że się puściła, czy jaki chuj?
No, poszło mi.
Czekaj. Weź, poczekaj.
Jestem gruba, tłusta świnia i robię jeść.
O chuj tam. Czekaj.
Nie posikała.
Czy można puścić?
Ona się posikać ze mną?
Nie, sama sikasz. Co?
Pytam tylko.
<laughs>
Głupko.
Czekaj. Kurwa, niech to wejdzie. Muzę mam puścić, tak?
Nie.
Ty, ja najebany jestem. <laughs> Czekaj.
Żeby z twojego streama weszli tu... Linka. A tak.
Denerwujesz się? Denerwujesz się. Kanapkę zrobić, herbatę? Tak? Co? No weź. Chcesz herbatę i kanapkę?
A to nie. Uuu.
Czego ciągasz tymi nogami? Idź się wylej w chuju.
No, chce mi się coś i tak.
<laughs> To wypierdalaj.
Idę, wrzucę jak będę pusta. O tak.
<laughs> No nie mam ten widoczności. <laughs>
<coughs> Tak.
Dobra, masz ten czat? Widzisz? Czekaj. Kurwa, jak ci
O, ten chujek.
<laughs> Tu masz czat, ciulu.
<laughs>
Jak to się robiło, polepszało?
Nie.
Ten jak do plus się robiło. Ty. Nie rusz! Ja pierdolę. <laughs> Co się zrobiło? Ty mi kuchnię mi pokazałaś. Ty.
A.
Nie w tą stronę.
No dobrze, ciul, już ci stawiam. Znaczy, stawiam ci kamerkę, nic więcej.
Jo. Ten. Co za siuraka się łapiesz?
Patrz! Patrz!
Weź ją ten.
Patrz, jak jest zajebiście, ty połóżka.
No kurwa, puszczam.
Ja pierdolę! I tak mnie widać. Jebać to.
To nie, żeby nie było tak, że ja ją namówiłem. Ona sama chciała. Od razu mówię. Zostaw to chuj jebany, <laughs> zostaw. Weź, bo na chuja robisz. Patrz. Ucieknie mi stąd. Chuj jebany. Kanapkę? Herbatę? Tu?
No patrz.
Poważnie? Chodź. Czy też? Widzisz to? Masz tutaj.
Klamkasz ty. <laughs> O nie. No odpowiadaj. Co przeczytałeś?
Czok.
Słucham?
Czok. Czok, czok, czok.
Dobra, ja ci będę czytał. Patrz. Czekaj, na razie między sobą rozmawiają. Jak będzie nas czytało, to tyczyło, to czytam. Ok. Hej Adam, Kasia M. Witam siemaneczko, cześć. Adam, sama sobie puszczę w domu. <laughs> Najlepiej by było, ale z całego serca wielkie dzięki. <laughs>
No.